W tym odcinku kilka słów o budowie i działaniu alkomatów. Prawie wszyscy wiedzą, czym są alkomaty, a jeśli nie wszyscy, to śpieszę z informacją, że jest to urządzenie, które potrafi mierzyć zawartość alkoholu etylowego w wydychanym powietrzu, a mówiąc inaczej, jest to rodzaj testera trzeźwości. Z alkomatem często mogą mieć do czynienia kierowcy, zwłaszcza podczas tak zwanych rutynowych kontroli trzeźwości przeprowadzanych przez funkcjonariuszy policji drogowej, a także kontrole takie są przeprowadzane podczas zdarzeń drogowych, gdzie sprawdzenie trzeźwości uczestników wypadku lub kolizji jest też obowiązkowe. W związku z tym kierowcy na pewno wiedzą, jak wygląda takie urządzenie, ale być może nie każdy z nich wie, jak ono działa, na jakich fizycznych zasadach oraz jak jest ono zbudowane. W tym odcinku spróbuję Wam to wyjaśnić, ale zanim to zrobimy, kilka słów o tym, jak wypity alkohol zachowuje się w naszych organizmach i jak jest to możliwe, że możemy oceniać trzeźwość na podstawie jego zawartości w wydychanym powietrzu. Otóż jeśli wypijemy jakąś ilość alkoholu, na przykład w postaci drinka, wina czy piwa, nie ma to większego znaczenia, trafia on oczywiście na początek do żołądka. Pewna jego część pozostaje także w naszej jamie ustnej, ale niezbyt długo, ponieważ alkohol jest substancją lotną i szybko z niej wyparowuje. Co dalej? W żołądku rozpoczyna się proces wchłaniania naszego drinka, piwa czy też wina, no i zawartego w nich alkoholu. Jest to tylko niewielka część tego wchłaniania, ponieważ szybko nasze drinki trafiają z żołądka do jelita cienkiego, gdzie następuje zasadnicza część wchłaniania alkoholu, bo w żołądku było to tylko dwadzieścia procent, a w jelitach jest to osiemdziesiąt procent jego ilości. Poprzez błony śluzowe żołądka i jelit alkohol przedostaje się do krwi i wraz z nią jest transportowany głównie do wątroby, która bierze na siebie zadanie przetworzenia alkoholu w inne związki, na przykład między innymi w aldehyd octowy, który jest na tyle toksyczny, że to właśnie on jest odpowiedzialny za tak zwanego kaca. No ale nie idźmy w tę stronę. Tak jak mówiłem, wypity alkohol jest głównie kierowany do wątroby, ale nie cały. Jego część jest kierowana wraz z krwią do serca, a stąd do płuc, no i oczywiście również potem do mózgu, powodując pewne znane wszystkim objawy, ale tak jak wspominałem, nie o tym chciałem mówić. Zatem do płuc również trafia wraz z krwią część spożytego alkoholu, może to być nawet dziesięć procent, zwykle jest nieco mniej, a ponieważ alkohol jest związkiem lotnym, no to paruje on wprost z pęcherzyków płucnych i uchodzi wraz z wydychanym powietrzem. I właśnie na podstawie tego można ocenić zawartość alkoholu w naszym organizmie, czyli mówiąc prościej, ile i kiedy go wypiliśmy. Oczywiście dla różnych osób może to się trochę różnić, bo tak jak mówiłem, procent alkoholu kierowany poza wątrobę dla różnych osób może być trochę inny. Inna także może być szybkość jego przetwarzania, eliminowania, zależna od płci, wagi ciała, szybkości metabolizmu i tak dalej. No najlepszą metodą byłoby zapewne badanie krwi na zawartość alkoholu i tak się też czasem robi, ale my tutaj rozpatrujemy badania na podstawie zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu.
No dobrze powiecie, ale przecież jeśli dmuchamy do ustnika alkomatu, to ilość powietrza, która się tam dostanie, może być różna, w zależności na przykład od tego, jak mocno dmuchniemy w ustnik. A jeśli ilość powietrza będzie różna, no to również wskazania alkomatu mogą być różne. I to jest pierwszy problem w budowie dobrego alkomatu. Należy rozwiązać problem ilości badanego powietrza z płuc, czyli zadbać o to, aby za każdym razem badana próbka wydychanego powietrza była podobna pod względem jego ilości. To zadanie w alkomacie realizuje tak zwany solenoid próbkujący. Jest to po prostu coś w rodzaju małej pompki, która odpowiada za wpuszczenie do komory pomiarowej odpowiedniej ilości wydychanego powietrza. To właśnie dzięki takiej pompce alkomat zapewnia dokładność pomiaru bez względu na to, jak mocno czy też jak słabo dmuchaliśmy w ustnik. Są też alkomaty bezustnikowe, ale o tym później. No dobrze, część mechaniczną mamy omówioną. Teraz czas na omówienie sensorów, czyli elementów elektronicznych alkomatów. Zacznijmy od alkomatów półprzewodnikowych. Alkomaty takie należą do grupy najtańszych, ale jednocześnie do najbardziej nieprecyzyjnych przyrządów do pomiaru zawartości alkoholu. Sensor alkomatu półprzewodnikowego działa na zasadzie zmian oporu elektrycznego złącza półprzewodnikowego, na powierzchni którego utleniają się pary alkoholu zawartego w wydychanym powietrzu. Po prostu jest tam specjalny sensor, który zawiera coś w rodzaju diody z odkrytym częściowo złączem P N. W czasie pomiaru opór złącza zmienia się i zmiany te są zamieniane na wartość napięcia elektrycznego, kierowane do przetwornika, no i wyświetlane w postaci cyfrowej już jako wartość w promilach lub w miligramach na litr. Zatem budowa alkomatu z sensorem półprzewodnikowym może być prosta, a co za tym idzie, alkomaty takie są tanie, można je kupić dosłownie za dwadzieścia złotych. Ale niestety, jak to bywa, mają one wady. Alkomat taki może reagować nie tylko na alkohol w wydychanym powietrzu, dlatego może on dawać mylne wskazania, na przykład dla osób palących, bo reaguje też na nikotynę oraz reaguje on też na aceton, zatem osoby z cukrzycą też mogą otrzymywać błędne pomiary. Dlatego alkomaty tego typu nie mogą służyć jako przyrządy na przykład dla policji oraz jako materiały dowodowe. Mogą służyć na przykład tylko do orientacyjnego, osobistego pomiaru trzeźwości. Znacznie lepsze są alkomaty elektrochemiczne. Działają one na innej zasadzie. Mamy dwie elektrody, tutaj są one oznaczone jako te czarne kreski i są one wykonane z platyny. Elektrody oddzielone są specjalnym porowatym materiałem, który przewodzi prąd. Alkohol wraz z powietrzem, który napływa od tej strony, styka się z powierzchnią elektrody, w tym przypadku z powierzchnią anody dodatniej elektrody, i reaguje on z wodą zawartą w powietrzu, a reakcja zachodzi właśnie dzięki katalitycznym właściwościom platyny. W rezultacie powstaje kwas octowy według następującej reakcji i wydzielają się cztery atomy wodoru. Na drugiej elektrodzie z tej strony Tlen z powietrza łączy się z wydzielanymi cząsteczkami wodoru. Powstają dwie cząsteczki wody. To tutaj mamy tą reakcję. W wyniku tych wszystkich reakcji chemicznych powstaje prąd elektryczny, który płynie w tym obwodzie, którego natężenie jest proporcjonalne do ilości etanolu, który tutaj napływa w wydychanym powietrzu, w tej próbce wydychanego powietrza. I tak jak mieliśmy w alkomacie półprzewodnikowym, prąd ten jest mierzony. No i mamy tutaj mikroprocesor, wyświetlacz. Wartość tego prądu jest zamieniana od razu na wartość promili lub wartość miligramów na litr. Ponieważ wykazano, że w jednym mililitrze krew zawiera taką samą ilość, zawartość alkoholu jak w dwóch tysiącach stu mililitrach powietrza, zatem na tej podstawie można ocenić stężenie alkoholu, mierząc jego zawartość właśnie w wydychanym powietrzu. Alkomaty tego typu to są te alkomaty, których używa policja drogowa podczas kontroli. Trzeba tylko dodać, że mamy tutaj dwa podstawowe typy, czyli alkomaty przesiewowe i alkomaty dowodowe. Te pierwsze można spotkać u policjantów podczas akcji typu trzeźwy poranek. To są takie długie, żółte, z tego co pamiętam, alkomaty, gdzie policja drogowa kontroluje trzeźwość no, wszystkich przejeżdżających kierowców po kolei. Tamte alkomaty nie mają ustników, pamiętacie, dmucha się do komory pomiarowej no, z pewnej odległości. Natomiast alkomat dowodowy to jest taki zwykły alkomat z ustnikiem i na pewno większość kierowców wie, jak on wygląda. Alkomaty elektrochemiczne są znacznie bardziej precyzyjne niż półprzewodnikowe, mogą być kalibrowane, no, powinny być kalibrowane właściwie i przede wszystkim nie są one wrażliwe na inne substancje niż alkohol. Nie da się ich łatwo oszukać, nie da się oszukać ich wskazań żadną tam gumą do żucia, płukaniem ust i innymi rzeczami. No chyba że chcemy, żeby fałszywe wskazanie było na naszą niekorzyść, bo i tak się może zdarzyć, kiedy na przykład zaraz przed badaniem przepłukamy sobie usta płynem do płukania zawierającym alkohol. No w takim przypadku oczywiście trzeba odczekać przed właściwym pomiarem. Trzeci rodzaj sensorów używanych w alkomatach to sensory spektrofotometryczne. Działają one na zasadzie spektrofotometrii. No dobrze, ale co to takiego? Jest to technika pomiarowa, która polega na pomiarze ilościowym transmisji lub odbicia światła przez badaną próbkę. Jak to działa? Jak widać na rysunku, mamy tutaj źródło światła, specjalne szerokopasmowe źródło światła. W tym przypadku może to być źródło podczerwieni. Mamy soczewki, te zielone, mamy komorę, znajduje się próbka badanego powietrza, wydychanego powietrza. Światło przechodzi, jak widzicie, ten czerwony promień to jest właśnie światło, które przechodzi przez to powietrze, poprzez specjalny tutaj filtr, no i wreszcie pada na fotodetektor, to jest właśnie to urządzenie. Pomiar polega na tym, że cząsteczki alkoholu, ewentualnego alkoholu zawartego w powietrzu, pochłaniają pewną określoną długość fali.
tego światła, które tutaj przepływa przez tą komorę, w tym przypadku jest to bliska podczerwień dla alkoholu etylowego, to ilość tej podczerwieni będzie zależna od wartości, od zawartości alkoholu w komorze pomiarowej. Fotodetektor oczywiście wytwarza pewne napięcie elektryczne, które jest mierzone, a jak je przetworzyć na wskazaniach, to, no to już wiemy. Alkomaty tego typu są przyrządami bardzo dokładnymi, ale są to urządzenia stacjonarne, montowane zazwyczaj już na posterunku policji w celu weryfikacji wskazań innych typów alkomatów, jeśli jest taka potrzeba. Alkomat spektrofotometryczny reaguje tylko na obecność alkoholu etylowego w wydychanym powietrzu i tutaj nic oszukać się nie da. Na potrzeby tego odcinka zakupiłem taki oto alkomacik. Zobaczcie, taki malutki. On kosztował dosłownie dwadzieścia złotych, no i składa się z ustnika, tam jest kilka zapasowych ustników dostaniecie. Przycisk i wyświetlacz, na którym mało co widać. Włączmy sobie. Jak widzicie, alkomat czeka, nagrzewa się, czyli czas leci do tyłu, nabieramy powietrza i dmuchamy. No i oczywiście mamy zero promili, zero miligramów na litr, czyli w sumie alkomat wskazuje prawidłowo, ponieważ nic nie piłem oczywiście. Na szczęście również nie paliłem, ani nie jestem cukrzykiem, jak widać. No i teraz rozbierzmy sobie ten alkomat, zobaczymy, co jest w środku. Tak to wygląda w środku. Tutaj oczywiście głównym elementem tego alkomatu jest ten czujnik, to jest czujnik półprzewodnikowy. On, jak widzicie, ma trzy wyprowadzenia i taką obudowę trochę podobną do tranzystora B C dwieście jedenaście. Mamy przycisk, mamy malutki wyświetlaczyk, mamy ten głośniczek, który nam sygnalizuje, kiedy mamy dmuchać i ile. No i pojemnik na baterię i to właściwie jest wszystko. Co ciekawe, ten alkomat nie ma w ogóle tej pompki, czyli tego elementu, który dawkuje odpowiednią ilość powietrza do pomiaru. Tą rolę mają pełnić te kanały, które tutaj są ukształtowane, zobaczcie, bo część tego powietrza idzie do czujnika tym kanałem, a część wylatuje tu przez te dziurki, przez te otwory u góry alkomatu, co powoduje taki jakby przewiew, powiedzmy. No i oczywiście musimy dmuchać odpowiednią liczbę sekund, y, która jest sygnalizowana piknięciami głośniczka, no bo jeśli będziemy dmuchać zbyt krótko lub zbyt długo, no to pomiar nie będzie wiarygodny. Oczywiście i tak moim zdaniem pomiary takim alkomacikiem są niewiarygodne i mogą wskazywać nam, że jesteśmy trzeźwi, kiedy jest wręcz przeciwnie, lub odwrotnie, kiedy jesteśmy trzeźwi, to on może wskazywać, że właśnie mamy na przykład pół promila alkoholu.
Na koniec warto wspomnieć jeszcze o tym, że oprócz badania alkomatami elektronicznymi, zawartość alkoholu w organizmie można badać po prostu poprzez badanie krwi lub metodami czysto chemicznymi na tak zwany balonik. Tego już chyba dzisiaj się nie stosuje, ale kiedyś polegało to na tym, że badany delikwent nadmuchiwał taki specjalny balonik, potem powietrze z tego balonika było upuszczane przez y, rurkę, która zawierała dwuchromian potasu. Jeśli w tym powietrzu w baloniku był alkohol, no to rurka zmieniała kolor na zielony i w ten sposób wykrywano nietrzeźwych. Ale oczywiście taki alkomat no, nie miał nic wspólnego z elektroniką, dlatego tylko o nim wspomniałem. A jeśli już mówimy o nietrzeźwości, no to warto może powiedzieć, jakie przepisy obowiązują obecnie w Polsce, jeśli chodzi o dopuszczalne ilości alkoholu, chodzi o, głównie o kierowanie pojazdami. Otóż po pierwsze, nasze prawo rozróżnia dwa stany, czyli stan po spożyciu alkoholu oraz stan nietrzeźwości. Stan po spożyciu alkoholu następuje wtedy, kiedy zawartość alkoholu przekracza jedną dziesiątą miligrama na litr w wydychanym powietrzu. Inaczej mówiąc, przekładając to na promile, jest to dwie dziesiąte promila alkoholu. We krwi oczywiście. Pamiętajmy, że jeśli mamy dwie dziesiąte promila, to jeszcze nie jesteśmy po spożyciu. Trzeba ten próg przekroczyć. Wtedy możemy być ukarani za tak zwane wykroczenie drogowe. Natomiast stan nietrzeźwości to przekroczenie pół promila alkoholu we krwi, czyli dwadzieścia pięć setnych miligrama na litr w wydychanym powietrzu. Wtedy już popełniamy nie wykroczenie, ale przestępstwo, za co grozi nam już znacznie wyższa kara. O samych karach nie będę tutaj wspominał, bo ostatnio dużo się o tym mówiło i ciągle są na to nowe pomysły. Czyli jeśli przy badaniu na wyświetlaczu alkomatu pojawi się wynik powyżej jednej dziesiątej miligrama na litr, no to możemy wpaść w spore kłopoty. Jeśli wynik przekracza zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć setnych, no to kłopoty będą znacznie większe. Mówi się, że wypicie pięćdziesięciu mililitrów mocnego alkoholu lub jednego piwa może dać wynik zbliżony do wartości jednej dziesiątej miligrama na litr, czyli tej granicznej. Zatem nie ma co ryzykować, zwłaszcza kiedy już wiecie, jak działają elektroniczne alkomaty i jak są zbudowane. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.